Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na nadchodzący tydzień, tydzień przełomu kwietnia-maja, który nagrywam ten program na Cyprze. Jak wiecie, często tu bywam, lubię to miejsce, Cypr jest fajny. Mam, mam fajną tutaj relokację ascendentu, bo w Polsce mam wprawdzie wodnika, czyli ascendent, który lubię, ale tu mam ryby. Wiadomo, jak jedziecie, to jest taka też ciekawostka dla tych, którzy się interesują wędrówką z horoskopem po mapie. Zresztą kurs taki jest u mnie na stronie, zapraszam serdecznie. Jak jedziecie na wschód, ascendent idzie do przodu, jak idziecie na zachód, ascendent się cofa. Więc mnie tutaj, jadąc na wschód, ascendent idzie do przodu w ryby, ale ja ze względu na to, że mam kwadraturę Saturna do ascendentu w Polsce, więc ja odczuwam to jako pewne obciążenie, to mogę powiedzieć, że mi tu bardzo, bardzo pasuje ten ascendent w ryby, bo robi mi się taki harmonijny sekstyl po prostu tego Saturna. To jest taka ciekawostka, więc warto wędrować, podróżować, sprawdzać, jak horoskop się zmienia. To są bardzo ciekawe obserwacje, procesy astrologiczne interesujące. Co nas czeka? No, tydzień bardzo, bardzo interesujący, pełen niesamowitych wrażeń. Dużo rzeczy się dzieje, bardzo dużo. Wypełniony treścią niesamowitą. No, trzeba zacząć po kolei. Przede wszystkim we wtorek Mars wkracza w znak Barana. No, och, to jest bardzo ważne, bardzo ważna rzecz, dlatego że cykl Marsa wynosi dwa lata, więc Mars w jednym znaku jest dwa miesiące i w Baranie jest w swoim władztwie, czyli jest w silnej pozycji, w bardzo silnej pozycji w Baranie, to jest jego władztwo, tak zwany dom dzienny, bo jeszcze kiedyś dawniej rządził Skorpionem Mars, tak zwany dom nocny był jeszcze Marsa, więc Mars jest u siebie, będzie u siebie w bardzo dużej sile, w mocy. To dobrze czy źle? Zapytaliby, yy, yy, każdy by zapytał. To dobrze, że Mars jest w Baranie? Zale- to zależy, jak to odpowiadają psychoterapeuci znowu. To zależy. Dlaczego to zależy i od czego to zależy? No przede wszystkim zależy od tego, yy, jaką postawę przyjmujemy wobec świata i czego oczekujemy. Jeśli oczekujemy spokoju, żebyśmy się wszyscy kochali, żeby było milutko, przyjemnie, taki błogo, tak sympatycznie, taka miłość, żeby panowała między nami wszystkimi, no to nie. <clears throat> To nie jest dobra <laughs> wiadomość.
Mars w Baranie jest agresywny, wojowniczy, ostry, waleczny, no ale dla tych wszystkich, którzy chcą się zmierzyć ze swoimi słabościami, problemami, szykują się im jakieś silne batalie, walki, wojny, konfrontacje, spory, wstrząsy, jakieś bardzo duże napięcia, dla nich ta informacja jest wspaniała. Czyli Mars daje dzielność w Baranie, dzielność, siłę, odwagę wojownikom, w rywalizacji, w sporcie, w biznesie, wszędzie tam, gdzie potrzebna jest siła woli, odwaga, stanowczość, pewność siebie. No to na pewno temu będzie Mars w Baranie służył. Ale my musimy też mieć świadomość, że będzie to też wzmagało pewną konfrontację. Oczywiście w obszarze miłości, partnerstwa Mars w Baranie jest bardziej asertywny, zdecydowanie. Nastawiony bardziej na takie, no byśmy powiedzieli, takie silne, mocne wyrażanie siebie, co może być źródłem konfliktów, sporów, napięć, ale też sprzyja dla seksu. Mars w Baranie symbolizuje libido, siłę życia, czyli to wszystko, z czym kojarzymy energię życia, moc, przetrwania, walki, zmysłów, energii życia, tak? To jest bardzo dobre. We środę kolejne wydarzenie, które no chyba nie zaliczylibyśmy do specjalnie szczęśliwych. Wenus w kwadraturze z Plutonem. Ten aspekt, to zdarzenie ma wpływ na, e, ma wpływ na nasze relacje, związki, partnerstwo, więzi, układy towarzyskie, relacje miłosne, seksualność. Wenus jest w nieharmonijnym aspekcie z Plutonem, mitycznym władcą świata zmarłych, podziemi, mroku i cienia. To przecież Pluton Hades porwał do podziemi Persefonę, albo Inanna schodziła do podziemi, jak mówią też mity sumeryjskie. A zatem jest to aspekt, który, mówiąc delikatnie, nie sprzyja miłości, nie sprzyja sferze uczuciowo-partnersko-relacyjnej. Nie jest, nie jest, nie jest korzystny, jeśli chodzi o bliskość, czułość, przynajmniej w takiej wersji czułości, wsparcia, delikatności, no nie bardzo. Więc mogą się ujawnić różne dysfunkcje w naszych relacjach. Napięcia, konfrontacje, spory, nieporozumienia, konflikty. Mogą się manifestować różne procesy, które uważalibyśmy za toksyczne również w obszarze miłości. Zazdrość, kontrola, władza, przemoc, nawet seksualna. Takie rzeczy są możliwe, po prostu musimy na to uważać, musimy się przyglądać temu, co ten Pluton, mówiąc najogólniej też i cienie, które on lubi wyciągać, może przynieść i to jest jakby no nieuchronne. Po czwartek, kolejne bardzo ważne zdarzenie, niesamowicie istotne.
We czwartek Pluton na pół roku, na pół roku, na sześć miesięcy wkracza w ruch wsteczny, czyli tak zwaną retrogradację. Pluton, wspomniany przeze mnie przed chwilą, planeta odpowiedzialna za różne bardzo ekstremalne doświadczenia, agresywne, przemocowe, transformacyjne, niszczące, radykalne, czyli za procesy raczej no, nie kojarzące się z czymś miłym, sympatycznym, łatwym i przyjemnym, co tu dużo mówić. A jego ruch wsteczny, no w tradycji astrologii przyjęło się, że jak planeta wchodzi w ruch wsteczny, to jest taka jakby uszkodzona, czy to jej szkodzi. No generalnie, że to nie jest dobre, nie jest korzystne dla planety, kiedy jest w ruchu wstecznym, czyli to można powiedzieć jest aspekt taki, takie działanie, które świadczy o jej no, no tak zwanym no właśnie zniszczeniu, uszkodzeniu. Są różne takie teorie na temat tego, co szkodzi planetom. No i retrogradacja jedną z nich jest. No oczywiście w przypadku planet pokoleniowych to musimy to trochę przez palce traktować, bo planety pokoleniowe często i długo retrogradują, więc po prostu mówimy o to fazach pewnych cykli Plutona. Kiedy Pluton się zacznie cofać, wchodzi w fazę taką do środka. To tak jakbyśmy wkraczali w nasz własny, osobisty dwunasty dom. Czyli planeta się cofa, wchodzi w swój obszar nieświadomości. Sam Pluton, który zajmuje się i steruje różnymi bardzo mrocznymi procesami, nieprzyjemnymi, niełatwymi, trudnymi, kryzysowymi, tutaj dodatkowo jakby jeszcze wchodzi w ten aspekt takiego właśnie czegoś, co jest wycofane, wewnętrzne, głębokie. Oczywiście w pewnym sensie może też wstrzymać pewne swoje działania, jakby no, no nie działa tak bardzo ofensywnie jak zwykle. A to nie znaczy, że to jest dobre. To nie jest tak, że jak Pluton przestaje działać w retrogradacji, to dobrze i fajnie. Wcale nie. Jego działaniem jest również transformacja, oczyszczanie, uwalnianie. Jeśli tego nie robi. Więc pół roku, aż do października, aż do jesieni mamy retrogradację Plutona w znaku, jest w tej chwili Wodnika. Jeszcze się cofnie do Koziorożca na chwilę, to będzie też ciekawe, to też o tym wspominam. W tych globalnych procesach ma to szczególne znaczenie, jakie to ma przełożenie na nasze sprawy, kiedy on sobie jeszcze wróci do Koziorożca na chwilkę. Tak, ostatni raz. W piątek zaś, no trochę więcej optymizmu, takiego może lekkości. Mars w sekstylu z Plutonem. Wiemy o tym, że obie planety mają się ku sobie, ze względu na to, że Pluton to tak zwana wyższa oktawa Marsa. Kiedyś Skorpionem rządził Mars, teraz rządzi Pluton. Dwie planety są w pewnej relacji ze sobą, czyli tworzą pewnego rodzaju interakcje o charakterze, o charakterze energetycznym, emocjonalnym, procesu transformacji, zniszczenia, procesu mm, w uruchamianie energii, generalnie praca z energią, działanie, energia, w ogóle wszystko, co związane jest z energią, to jest domena Marsa, ale i też Plutona. No i te planety, będąc w sekstylu, będą ze sobą współpracować, będą miały ze sobą harmonijną relację, czyli można powiedzieć, że pomaga im to integrować pewne działania oparte na mocy, sile, transformacji, uzdrawianiu, regeneracji, czyli tego, co na wiosnę bardzo potrzebujemy. A zatem bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zdarzenie, bardzo ciekawy proces o charakterze takim właśnie regeneracyjno-energetyczno-transformacyjnym. Zapraszam Was serdecznie na jesienny warsztat Droga Życia między dziewiętnastego a dwudziestym drugim września będzie mieć miejsce. Jesienny, na przesileniu jesiennym, na zaćmieniu księżyca. Bardzo ważny moment. Kończą się już miejsca na ten warsztat. Droga Życia. Dokąd zmierzamy? Dokąd dążymy? Czego szukamy w życiu? Co jest naszym powołaniem, misją, karmą, darmą, yy, ścieżką życiową? O tym wszystkim właśnie mówi ten warsztat. Zapraszam Was serdecznie na ten jesienny warsztat Droga Życia, pracy z energią osobistą, powołaniem i e, naszym tym wszystkim, co też jest darmą i losem, i ścieżką, i kierunkiem, i powołaniem, i, i przeznaczeniem. Zawodowo, rozwojowo, duchowo, osobiście, energetycznie. Zapraszam serdecznie i zapraszam za tydzień.